Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym osobom z historii powszechnej, które na stałe zapisały się w historii Polski. Dziś chciałbym przedstawić dzieje kolejnego króla elekcyjnego, który przybył do Polski ze Szwecji. Wnuk Zygmunta Starego i Bony Sforzy oraz ojciec dwóch kolejnych królów naszego kraju. Na marginesie należałoby się zastanowić, czy pomimo elekcyjnego wyboru królów w tamtym okresie, nasz dzisiejszy bohater nie był pierwszym królem trzeciej dynastii panującej w Polsce. Wszak było to trzech królów panujących po sobie, ojciec, nasz dzisiejszy bohater, oraz dwóch jego synów. Razem panowali przez 71 lat. Dzisiaj chciałbym prześledzić z wami dzieje Zygmunta III Wazy. Zygmunt Waza urodził się 20 czerwca 1566 roku w Gripsholm w Szwecji, w bardzo dramatycznych okolicznościach. Jego przyjście na świat nastąpiło w więzieniu. Skazanym nie był nasz Zygmunt oczywiście, ale jego ojciec Jan Waza, który został oskarżony przez swego niezrównoważonego brata, króla Szwecji Eryka XIV, o zdradę. Matką Zygmunta Wazy była Katarzyna Jagiellonka, która zdecydowała się pozostać przy mężu w niewoli, pomimo oferty uwolnienia od Eryka. W 1567 roku zostali oni uwolnieni przez szwedzką Radę Królewską i Jan Waza wraz ze szlachtą obalił rządy Eryka. Rok później został koronowany na króla Szwecji. Nasz bohater od tego momentu rozpoczął przygotowania do objęcia władzy. Szczególnie, że nasz ostatni król z dynastii Jagiellonów, Zygmunt August, nie doczekał się potomka. Rodzice Zygmunta liczyli na osadzenie go na tronie Polski, dlatego też został wychowany w wierze katolickiej, poznał dogłębnie historię Polski, a także wspaniale władał językiem polskim, w czym wielka zasługa jego matki, Katarzyny. Po śmierci Zygmunta Augusta w 1572 roku ojciec Zygmunta Wazy, Jan, sam wysunął swą kandydaturę na króla Polski. Jednak nie zyskał uznania w oczach polskiej szlachty i zdecydowano się na Henryka Walezego.
Podobna sytuacja miała miejsce przy kolejnym wyborze króla w 1575 roku. Zygmunt Waza nie mógł się ubiegać o koronę ze względu na swój młody wiek. Dopiero śmierć Stefana Batorego, drugiego króla elekcyjnego, pozwoliła Zygmuntowi Wazie na ubieganie się o elekcję w 1587 roku. Kontrkandydatem był arcyksiążę austriacki Maksymilian III Habsburg. Zygmunt, który wywodził się z rodu Jagiellonów, już na początku procesu wyboru zyskał przewagę w oczach szlachty. Ten fakt był przeważający i 19 sierpnia 1587 roku Sejm elekcyjny wybrał 21-letniego królewicza na króla Polski. Opozycja sejmowa, będąca w mniejszości, nie zgodziła się z tym wyborem i kilka dni później ogłosiła, że to Maksymilian jest królem. Szlachta litewska, nie popierając żadnego kandydata, pozostała neutralna. Wybór Zygmunta odbył się zgodnie z prawem, lege artis, i został zatwierdzony przez legalny Sejm. Dodatkowo Zygmunt złożył przyrzeczenie dodatkowych przywilejów dla szlachty, pacta conventa, i 10 grudnia został koronowany w katedrze na Wawelu. Sama koronacja nie zakończyła sporu. Wojska austriackie w sile 8 tysięcy żołnierzy rozpoczęła oblężenie Krakowa. Hetman Wielki Koronny Jan Zamoyski stanął w obronie stolicy i króla i w listopadzie pokonał wojska oblężnicze. W pościgu za niedobitkami armii austriackiej pojmał do niewoli samego Maksymiliana. W marcu 1589 roku cesarz austriacki, ojciec Maksymiliana, Rudolf II, podpisał traktat pokojowy z klauzulą o nieinterweniowaniu w sprawy wewnętrzne Rzeczypospolitej. Zygmunt III Waza oraz Sejm ogłosili amnestię i uwolnili pojmanych jeńców. Jeszcze w tym samym roku nowo wybrany król Polski spotkał się ze swoim ojcem Janem III. Jan chciał, aby Zygmunt wrócił do Szwecji w celu przejęcia tronu szwedzkiego. To tam podobno padła propozycja odsprzedaży korony Rzeczypospolitej Habsburgom. Powszechne oburzenie i rozgoryczenie doprowadziło do zwołania Sejmu Inkwizycyjnego, gdzie Zygmunt III Waza musiał się upokorzyć i przysiąc, że bez zgody Sejmu nie abdykuje i nie opuści Polski.
Początki panowania Zygmunta w Polsce nie należały do łatwych. Król był małomówny i bardzo powściągliwy w swych opiniach. Wielu uznaje, że myślał zbyt wolno i zachowywał zbyt duży dystans do poddanych. Poświęcał też bardzo dużo uwagi do ceremoniału dworskiego zaczerpniętego od Hiszpanów. Rodziło to wiele konfliktów na dworze nieobeznanym bądź niechcącym się dostosować do tej etykiety. Zygmunt pomimo swojego katolicyzmu był mentalnie zbliżony do szwedzkiego pojmowania i traktowania świata. Władając Polską, nie był w stanie zrozumieć i niejednokrotnie zaakceptować mentalności Polaków. Także polskie prawodawstwo, które było utrwalone długoletnią tradycją i uwarunkowaniami, było częstym powodem frustracji króla. Wszelkie próby zmian, ujednoliceń czy uproszczeń prawnych proponowanych przez Zygmunta były odrzucane przez szlachtę i sejmy. Dlatego też król był w ciągłym z nimi konflikcie. W 1592 roku umiera Jan III Waza. Zygmunt został automatycznie królem Szwecji. Za zgodą Sejmu Polskiego wyjechał na rok do rodzinnego kraju. Unia personalna pomiędzy Polską a Szwecją rodziła jednak same problemy. Sprzeczne interesy obu krajów oraz wieloletnie wzajemne konflikty i roszczenia terytorialne doprowadziły Zygmunta do decyzji o przekazaniu władzy w Szwecji w ręce stryja, Karola Sudermańskiego. Bezpośrednim jednak przyczynkiem do tego przekazania był bunt szlachty szwedzkiej. Wojskowy korpus interwencyjny został rozbity, a detronizacji dokonał Riksdag w 1589 roku. Jednocześnie Sejm szwedzki uznał syna Zygmunta, Władysława IV Wazę, za następcę tronu, pod warunkiem, że królewicz przybędzie do Sztokholmu i zostanie wychowany według praw luterańskich, dominującej religii w Szwecji. Wkrótce po detronizacji Zygmunt podejmuje działania polityczno-wojskowe i doprowadza do zajęcia Inflant. To spowodowało, że wojska szwedzkie wkroczyły do Estonii i rozpoczęcie długotrwałej wojny polsko-szwedzkiej. Działania wojenne pierwszego okresu wojny przyniosły kilka znakomitych zwycięstw pod Kickenhausen 1601, pod Białym Kamieniem 1604 czy sławna pod Kircholmem 1605. Bitwy te ukazały bitność polskiego oręża, jednak w perspektywie całego konfliktu nie można mówić o żadnych korzyściach.
Na południowo-wschodnich rubieżach naszego kraju również nie było spokojnie. Jeszcze w latach 90. XVI wieku wybuchło tam kilka powstań i buntów kozackich. Powstanie Kosińskiego czy Nalewajki to najgłośniejsze z nich. Zygmunt III Waza, nie będąc biegły w sposobach walki z kozakami, powierzył tę misję hetmanowi koronnemu Janowi Zamoyskiemu. To on na czele wojsk koronnych i pospolitego ruszenia w 1595 roku stłumił wszelkie bunty i realizując stare plany Stefana Batorego, zajął Mołdawię jako lenno. Interwencja Imperium Osmańskiego nie przyniosła rezultatu, a wojska polskie odparły atak turecki w bitwie pod Cecorą. Widząc ogromne problemy z rządzeniem i decyzyjnością w Polsce, w 1605 roku Zygmunt zwołuje Sejm, aby zaproponować zmiany legislacyjne usprawniające pracę Sejmu oraz aby zwiększyć władzę królewską. Szlachta uznała tę propozycję za zamach na jej wolność i w 1606 roku zawiązała się w Sandomierzu konfederacja, która doprowadziła do zbrojnego wystąpienia przeciw królowi. Przywódcą tego spisku zbrojnego był wojewoda krakowski Mikołaj Zebrzydowski. To nieposłuszeństwo wobec króla znamy dziś pod nazwą Rokoszy Zebrzydowskiego. 6 lipca 1607 roku w bitwie pod Guzowem wojska królewskie rozbiły konfederatów. Nawet to zwycięstwo nie dało Zygmuntowi możliwości wprowadzenia zmian legislacyjnych, o które zabiegał. W 1605 roku Zygmunt III Waza potajemnie wsparł pierwszą wyprawę na Moskwę, zwaną Pierwszą Dymitriadą. Miała ona na celu obalenie cara Borysa Godunowa, następcy Iwana Groźnego. Po nagłej śmierci cara Borysa Dymitr Samozwaniec I został obwołany carem. Jako że tron ten Dymitr zawdzięczał polskiemu wojsku i Zygmuntowi, nasz król miał wielki wpływ na decyzje podejmowane na Kremlu. Najbliżsi doradcy cara Dymitra byli Polakami. W 1606 roku Dymitr I został obalony przez bojarów ruskich, a jego następca Wasyl Szujski podpisał traktat ze Szwedami w roku 1608.
Było to przyczynkiem do wszczęcia wojny z Rosją. Zygmunt III Waza pod pretekstem wyprawy krzyżowej przeciw prawosławiu, pobłogosławionej przez papieża Pawła V, ruszył na Moskwę. Wojna rozpoczęła się od oblężenia Smoleńska. Oblężenie twierdzy trwało blisko 2 lata i zostało zakończone jej zdobyciem. W 1610 roku, po zwycięskiej bitwie pod Kłuszynem z połączonymi siłami rosyjsko-szwedzkimi, droga na Moskwę była otwarta. Hetman koronny Stefan Żółkiewski zajął Moskwę. 29 października 1611 roku wzięty do niewoli car Rosji Wasyl IV Szumski upokorzył się przed polskim królem i złożył hołd szujski na Zamku Królewskim w Warszawie. A dlaczego w Warszawie, może ktoś zapytać? Od 1611 roku król na stałe zamieszkiwał w Warszawie. Przyczyn przenosin stolicy z Krakowa było kilka. Za pierwszą można uznać lepsze położenie geograficzne Warszawy. Leży ona na szlakach prowadzących do Poznania i Wrocławia i dalej na zachód Europy. Dodatkowo w 1595 roku nastąpił pożar na Wawelu, co doprowadziło do dość dużych zniszczeń. Pożar został wywołany przez samego króla Zygmunta, który, będąc miłośnikiem alchemii, doprowadził do sytuacji, że jeden z jego eksperymentów wymknął się spod kontroli. Zygmunt oczywiście zlecił odbudowanie i unowocześnienie Wawelu, jednak prace te trwały aż do 1620 roku. Zresztą Warszawa ówcześnie była już znaczącym politycznie miastem. To tam odbywały się sejmy czy elekcje królewskie. Faktyczna przeprowadzka nastąpiła dopiero w 1609, a król na stałe zamieszkał na Zamku Królewskim w Warszawie dopiero po powrocie z wojny rosyjskiej w 1611 roku. Aż do upadku Rzeczpospolitej w 1795 roku nie wydano żadnego oficjalnego dekretu o przenosinach stolicy i to Kraków dzierżył miano miasta stołecznego. Tak naprawdę zapis konstytucyjny o stołeczności Warszawy pojawił się dopiero w 1952 roku. Oczywiście po I wojnie światowej w 1918 ogłoszono Warszawę stolicą, jednak nie było to sformalizowane.
W wyniku zajęcia Moskwy w 1610 roku ustalono, że carem zostanie królewicz Władysław. Jedynym warunkiem stawianym przez bojarów moskiewskich było przejście Władysława na prawosławie. Ostateczna decyzja była przez króla Zygmunta bardzo odwlekana w czasie. Według historyków ta zwłoka była spowodowana albo faktem, że Zygmunt sam chciał objąć tron carski, albo bał się o syna, że zostanie on tam zamordowany, co nie byłoby niczym nowym w walce o koronę carską. Niektórzy znawcy wyrażają przypuszczenie, że Zygmunt, będąc bardzo pobożnym katolikiem, nie chciał, aby jego syn zmienił wyznanie. Niestety ta zwłoka spowodowała bunt Rosjan i atak na polską obsadę Kremla. Po 2 latach bitew i potyczek polska załoga została wyparta z Moskwy. Jeszcze raz w roku 1618 za zgodą naszego dzisiejszego bohatera wysłano wojska w celu zdobycia rosyjskiej stolicy. Jednak ta próba nie powiodła się. W 1619 roku został podpisany rozejm w Dywilinie, na mocy którego Polska odzyskała Smoleńsk oraz inne ziemie. Tak zakończyło się panowanie polskiego króla w Rosji. Rok przed trzecią wyprawą na Moskwę w 1617 roku Szwecja i Rosja podpisały pokój wieczny i w 1621 roku rozpoczęły się działania wojenne przeciw Rzeczpospolitej. Szwedzi zajęli część Inflant wraz z Rygą, a w 1626 roku przeniesiono działania wojenne do Prus Książęcych. Wojska szwedzkie opanowały ujścia najważniejszych rzek Dźwiny, Odry i Wisły oraz zajęły port w Gdańsku. 28 listopada 1627 roku doszło do bitwy morskiej pod Oliwą, w której co prawda polska flota zwyciężyła, ku zaskoczeniu wszystkich, jednak bitwa ta nie przyniosła Polsce żadnych korzyści militarnych. Zygmuntowi w obliczu tych wszystkich niepowodzeń i porażek nie pozostało nic innego, jak podpisać rozejm. Był on niestety bardzo niekorzystny, jako że Polska utraciła większość Inflant. Na południowo-wschodnich granicach Rzeczpospolitej również panował chaos i niepokoje społeczne. W latach 20. XVII wieku za sprawą samozwańczych rajdów lisowczyków rozpoczęta została wojna z Imperium Osmańskim w Mołdawii. Zygmunt nie mógł wykorzystać pełnego potencjału militarnego. Był on związany walkami na północy w Inflantach i w Prusach Królewskich ze Szwedami. Musiał ponieść straty.
W czasie oblężenia Cecory i późniejszego odwrotu zginął hetman wielki koronny Stefan Żółkiewski. Dopiero twierdza w Chocimiu oparła się wojskom tureckim. Niestety w czasie tego oblężenia zginął kolejny wielki żołnierz Rzeczypospolitej, hetman Chodkiewicz. Dopiero wtedy Zygmunt Waza, widząc, że armia nie podoła obrony granic w tym odcinku, zdecydował się na rokowania i podpisał traktat pokojowy. Ten również nie był korzystny dla Polski. Przywracał on granice pomiędzy naszym krajem a Imperium Osmańskim na rzece Dniestr, a dodatkowo utraciliśmy wpływy w Mołdawii i na Wołowczyźnie. Należy także wspomnieć, że na Zygmunta III Wazę zorganizowano zamach. Próbował dokonać tego polski kalwinista Michał Piekarski. Próbował tego dokonać za pomocą czekana. Był on podobno niezrównoważony psychicznie. Zamach miał miejsce 15 listopada 1620 roku. Piekarski zdecydował się na ten krok na wieść o udanym zamachu na króla Francji Henryka IV Bourbona. Śledztwo nie wyjaśniło, czy miał on jakichś wspólników. Król nie został nadmiernie ranny, a jedynie doznał powierzchownej rany ramienia i twarzy. Króla obronił m.in. sam królewicz Władysław, który ciął szablą napastnika w głowę. Zamachowiec został skazany na śmierć przez rozerwanie końmi za wszystkie cztery kończyny, spalenie na stosie oraz wystrzelenie prochów skazańca z dział na rozproszenie. Wcześniej poddano go oczywiście torturom. Końcowe lata życia Zygmunta III Wazy były pasmem bólu i cierpień spowodowanych podagrą, chorobą królewską podobno odziedziczoną po Zygmuncie Starym i Zygmuncie Auguście. Według ówczesnych medyków miał on także inne dolegliwości, jak problemy z drogami żółciowymi, kolkę wątrobową i inne. Także pod sam koniec życia zapadał na ciężkie grypy. Jednak bardzo dotkliwym ciosem dla króla była śmierć jego drugiej żony, Konstancji, notabene siostry pierwszej żony, Anny. Zmarła ona w dzień Bożego Ciała w 1631 roku. Król Zygmunt nie otrząsnął się po tej stracie.
Z biegiem dni słabł w oczach. Z pomocą medyków następowały kilkudniowe poprawy, jednak widać było, że zbliża się chwila śmierci. W kwietniu 1632 roku w ciągu nocy doznał udaru mózgu i został sparaliżowany. Konał jeszcze kilka dni i dopiero 30 kwietnia zmarł. Czy Zygmunt III Waza był dobrym królem? Historycy nie są co do tego przekonani. Należy jednak pamiętać, że był on człowiekiem wychowanym w innej kulturze. Fakt, że był on pobożnym katolikiem, jest mu przypisywany na plus. Jednak uwarunkowania społeczno-polityczne panujące w Polsce były mu obce i niezrozumiałe. Miał on także wielkie szczęście do dowódców wojskowych, których to wiedza, męstwo i miłość do ojczyzny niejednokrotnie pozwalała na zwycięstwa wojenne. Należy też zwrócić uwagę, że to za jego panowania Polska osiągnęła największą wielkość terytorialną, prawie 1 milion kilometrów kwadratowych. To 3 razy więcej niż obecnie. Był po prostu królem niedopasowanym.